Agnieszka Nowak przyciskała dłoń do brzucha, czując delikatne kopnięcie swojego nienarodzonego dziecka. Siedziała na zimnej ławce warszawskiego dworca centralnego, otoczona przez dwie wypchane reklamówki, cały jej dobytek, dwadzieścia osiem lat, siódmy miesiąc ciąży i ani złotówki w kieszeni. Ludzie przechodzili obok, rzucając współczujące spojrzenia, które bolały bardziej niż obojętność. I jeszcze tydzień temu miałam mieszkanie, pracę i narzeczonego, pomyślała, przełykając łzy. To była prawda. Siedem dni temu jej świat legł w gruzach, gdy Marek, ojciec jej dziecka, zostawił ją po tym, jak stracił wszystkie oszczędności na nieudanej inwestycji w kryptowaluty. Wyprowadził się, nie płacąc zaległego czynszu, a właściciel mieszkania wyrzucił ją na bruk. Firma, w której pracowała jako księgowa, właśnie ogłosiła upadłość z powodu zadłużenia. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, choćby najmniejsze wzruszenie, nie odchodź bez odwdzięczenia się. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. Tymczasem kilka przecznic dalej, w luksusowym apartamentowcu przy ulicy Złotej, Tomasz Kowalski, trzydziestosześcioletni założyciel najpopularniejszej w Polsce aplikacji do zarządzania finansami osobistymi Złoty Plan, przeglądał dokumenty przed ważną prezentacją. Jego startup, wyceniany na ponad miliard złotych, miał właśnie ogłosić nowy program społecznej odpowiedzialności biznesu. Potrzebujemy czegoś autentycznego, Tomasz, powiedziała Karolina, jego dyrektor D S marketingu, przeglądając slajdy prezentacji. Wszyscy ogłaszają programy pomocy, ale nikt nie pokazuje prawdziwych historii. Ludzie są zmęczeni pustymi gestami korporacji. Tomasz odchylił się w fotelu. Jego myśli powędrowały do dzieciństwa w małym mieszkaniu komunalnym na Pradze, gdzie jego matka samotnie wychowywała trójkę dzieci, pracując na dwa etaty. Wspomnienie to zawsze powracało, gdy musiał podejmować ważne decyzje biznesowe. Masz rację, odpowiedział, zamykając laptopa. Zmieniamy plany. Jutrzejsze ogłoszenie będzie inne niż wszystkie. Musimy znaleźć kogoś, kto naprawdę potrzebuje pomocy, nie dla poklasku, ale by naprawdę zmienić czyjeś życie. Tej nocy Agnieszka skuliła się na ławce, przykryta cienkim kocem, który dostała od wolontariuszki z pobliskiej organizacji pomocowej. Jesienne powietrze było ostre, a deszcz bębnił o szklany dach dworca. Czuła, jak dziecko w jej łonie porusza się niespokojnie, jakby wyczuwało jej strach i niepewność.
Przepraszam, maleństwo, szepnęła, głaszcząc brzuch. Mama coś wymyśli, obiecuję. Nie wiedziała jeszcze, że następnego dnia jej imię rozlegnie się wśród tłumu, zmieniając jej los na zawsze. Poranek przywitał Agnieszkę promieniami słońca przebijającymi się przez szyby dworca. Obudziła się z bólem pleców i głodu skręcającego żołądek. Pierwszą myślą było znalezienie czegoś do jedzenia dla siebie i dziecka. Z trudem wstała, czując ciężar swojego stanu. Powinnam iść do przychodni, pomyślała, ale strach przed systemem opieki społecznej, który mógłby odebrać jej dziecko ze względu na brak dachu nad głową, paraliżował ją. Przechodząc przez plac Defilad, zauważyła zbierający się tłum. Pośrodku placu ustawiono scenę z banerami Złoty Plan. Inwestujemy w ludzi. Kilka kamer telewizyjnych było już gotowych do transmisji. Konferencja prasowa jakiejś korporacji, pomyślała, ale coś przyciągnęło jej uwagę. Może darmowe przekąski dla dziennikarzy? Jej żołądek zaburczał na samą myśl. Tomasz Kowalski stał za kulisami, czytając notatki przygotowane przez zespół P R. Czuł się nieswojo, nie tak wyobrażał sobie dzisiejsze wydarzenie. Nie mogę po prostu wyjść i ogłosić program pomocy wartości pięciu milionów złotych bez pokazania, że naprawdę zależy nam na ludziach, powiedział do Karoliny. Tomasz, mamy trzy minuty do wyjścia na scenę. Co chcesz zrobić? Milioner spojrzał przez szczelinę w kotarze na zbierający się tłum. Dziennikarze, influencerzy, partnerzy biznesowi, wszyscy czekali na wielkie ogłoszenie. I wtedy ją zobaczył, młodą kobietę w ciąży, stojącą z boku, wyraźnie niepasującą do zebranego towarzystwa. Jej ubranie było pomięte, włosy w nieładzie, ale w jej oczach zobaczył coś, co przypomniało mu jego matkę, determinację pomieszaną z rozpaczą. Znajdź tę kobietę, powiedział nagle do asystentki, wskazując Agnieszkę. Chcę z nią porozmawiać przed wyjściem na scenę. Trzy minuty później zdezorientowana Agnieszka stała przed Tomaszem Kowalskim, nie rozumiejąc, dlaczego ochrona przyprowadziła ją za kulisy. Przepraszam, czy my się znamy? Zapytała niepewnie. Tomasz przyjrzał się jej uważnie. Nie, ale chciałbym poznać twoją historię.
Mam przeczucie, że jesteś tutaj nie bez powodu. W ciągu kilku minut Agnieszka, sama nie wiedząc czemu, opowiedziała mu swoją historię. O pracy księgowej, o narzeczonym, który zostawił ją z długami i dzieckiem w drodze, o nocy spędzonej na dworcu. Tomasz słuchał, jego twarz poważniała z każdym słowem. Gdy skończyła, spojrzał na zegarek. Było już pięć minut po planowanym rozpoczęciu konferencji. Mam propozycję, powiedział. E, możesz mi zaufać i wyjść ze mną na scenę, albo wziąć to, wyjął z portfela pięćset złotych i pójść swoją drogą. Wybór należy do ciebie. Agnieszka patrzyła na banknoty. Pięćset złotych mogło zapewnić jej kilka nocy w hostelu i posiłki na tydzień. Ale coś w oczach tego mężczyzny, szczerość, której nie widziała od dawna, sprawiło, że skinęła głową. Dobrze, pójdę z panem. Tomasz wyszedł na scenę, witany brawami. Rozpoczął standardowe przemówienie o sukcesie firmy, o odpowiedzialności społecznej, o planach na przyszłość. A potem, ku zdumieniu wszystkich, w tym własnego zespołu P R, przerwał nagle. Dzisiaj miałem ogłosić nowy program wsparcia dla osób w trudnej sytuacji finansowej. Fundusz wart pięć milionów złotych. Ale zdałem sobie sprawę, że liczby nie mają znaczenia bez prawdziwych historii. Dlatego chciałbym przedstawić wam kogoś. Odwrócił się i wyciągnął rękę w kierunku kulis. Agnieszka Nowak! Jego głos rozniósł się po placu przez głośniki. Serce Agnieszki zatrzymało się na moment. Czuła, jak setki oczu zwracają się w jej kierunku. Nogi miała jak z ołowiu, ale jakaś siła pchnęła ją do przodu. Wyszła na scenę, mrużąc oczy od fleszy aparatów. Agnieszka jest księgową, jest w ciąży i od wczoraj nie ma dachu nad głową, powiedział Tomasz do mikrofonu, kładąc dłoń na jej ramieniu. I to właśnie dla takich osób jak ona stworzyliśmy nasz program. Nie dla statystyk, nie dla P R u, ale dla prawdziwych ludzi. Tłum zamilkł. Dziennikarze gorączkowo robili notatki, a Agnieszka stała na scenie, czując, jak jej życie zmienia się w tym jednym surrealistycznym momencie. Minął miesiąc od pamiętnej konferencji prasowej. Agnieszka siedziała w przytulnym, jednopokojowym mieszkaniu na Mokotowie, które Tomasz pomógł jej wynająć w ramach programu Złoty Plan dla Życia. Na stole leżała umowa o pracę. Od przyszłego tygodnia miała zacząć pracę jako konsultantka finansowa w fundacji utworzonej przez firmę Tomasza. Historia Agnieszki stała się wiralem.
Nagranie z konferencji, gdzie milioner wywołuje ciężarną, bezdomną kobietę na scenę, obiegło internet, generując miliony wyświetleń. Niektórzy krytykowali to jako chwyt P R-owy, ale większość widziała w tym autentyczny gest człowieka, który sam wyszedł z biedy. Nie prosiłam o to, powiedziała Agnieszka do Karoliny, która odwiedzała ją regularnie, upewniając się, że ma wszystko, czego potrzebuje. Czasami czuję się jak eksponat w muzeum. Rozumiem, odpowiedziała Karolina, nalewając herbaty. Ale wiesz, twoja historia zainspirowała Tomasza do pójścia dalej z tym programem. Dzięki tobie już dwadzieścia rodzin otrzymało wsparcie. Agnieszka pogłaskała swój coraz większy brzuch. Do porodu zostało już tylko kilka tygodni. Co z Markiem? Czy próbował się kontaktować? Zapytała Karolina. Agnieszka westchnęła. Tak, gdy zobaczył mnie w telewizji. Twierdzi, że żałuje i chce wrócić. Ale jak mogłabym mu zaufać? Zostawił mnie, gdy straciłam wszystko. Telefon Agnieszki zawibrował. Nowa wiadomość od Tomasza. Możemy porozmawiać. Jestem w pobliżu. Piętnaście minut później Tomasz siedział na kanapie w jej mieszkaniu, wyraźnie zdenerwowany. Muszę ci coś wyznać, Agnieszko. Zaczął, obracając w dłoniach kubek z herbatą. Tamtego dnia na konferencji to nie był przypadek. Szukałem kogoś takiego jak ty. Agnieszka zmarszczyła brwi. Co masz na myśli? Potrzebowałem prawdziwej historii dla naszej kampanii. Kogoś, kto uosabiałby problemy, które chcemy rozwiązać poprzez nasz program. Mój zespół przeczesywał dworce, schroniska, szukając kogoś takiego jak ty. Zapadła cisza. Agnieszka poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Więc byłam tylko częścią waszej kampanii marketingowej? Zapytała cicho. Tomasz pokręcił głową. Na początku tak miało być. Ale gdy usłyszałem twoją historię, gdy zobaczyłem twoją determinację, coś się we mnie zmieniło. Przypomniałeś mi moją matkę, która też została sama z dziećmi, bez wsparcia. Wstał i podszedł do okna, patrząc na warszawskie wieżowce. Moje dzieciństwo było naznaczone biedą. Matka pracowała w fabryce i jako sprzątaczka, żeby nas utrzymać. Czasami nie mieliśmy co jeść. Obiecałem sobie, że jeśli kiedykolwiek będę miał pieniądze, pomogę innym, ale sukces biznesowy sprawił, że zapomniałem o tej obietnicy. Aż do momentu, gdy spotkałem ciebie. Odwrócił się do niej.
Nie, proszę o wybaczenie. Chcę tylko, żebyś wiedziała prawdę. To, co zrobiłem dla ciebie i innych rodzin, jest szczere. Ale początek, początek był zaplanowany. Agnieszka milczała przez długą chwilę, przetwarzając jego słowa. Część jej chciała go wyrzucić, poczuć się urażoną tym, że została wykorzystana, ale inna część rozumiała, że bez tego planu wciąż byłaby na dworcu, walcząc o przetrwanie. Doceniam twoją szczerość, powiedziała w końcu. I rozumiem, że biznes to biznes, ale moje dziecko i ja nie jesteśmy częścią twojej kampanii P R. Jesteśmy prawdziwymi ludźmi. Tomasz skinął głową. Wiem i dlatego tu jestem. Chcę ci zaproponować coś więcej niż pracę w fundacji. Chcę, żebyś została dyrektorką całego programu Złoty Plan dla Życia. Nikt lepiej nie zrozumie potrzeb tych ludzi niż ty. Oczy Agnieszki rozszerzyły się. Ale nie mam doświadczenia w zarządzaniu fundacją. Masz doświadczenie życiowe, które jest bezcenne. Masz wykształcenie księgowe i masz coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Autentyczność. Zanim Agnieszka zdążyła odpowiedzieć, poczuła ostry ból. Złapała się za brzuch, jej twarz wykrzywiła się w grymasie. Agnieszka, co się dzieje? Tomasz podbiegł do niej. Dziecko chyba nadchodzi. Wydyszała. Ale to za wcześnie. Zostały jeszcze trzy tygodnie. Tomasz działał błyskawicznie. W ciągu pięciu minut byli już w jego samochodzie, pędząc do prywatnej kliniki położniczej, gdzie miała rodzić. Agnieszka zaciskała zęby z bólu, jednocześnie dzwoniąc do swojej położnej. Trzymaj się, Agnieszka, powiedział Tomasz, przekraczając dozwoloną prędkość. Wszystko będzie dobrze. W tamtej chwili, pomiędzy skurczami, Agnieszka zrozumiała, że niezależnie od początku ich znajomości, Tomasz naprawdę się o nią troszczył. I może, tylko może, to był początek czegoś więcej niż biznesowej relacji. Siedem godzin. Tyle trwał poród. Siedem godzin bólu, strachu, oczekiwania i w końcu najpiękniejszego momentu w życiu Agnieszki. Mała Julia przyszła na świat o trzeciej czterdzieści nad ranem, ważąc trzy kilogramy i dwieście gramów, z bujnymi ciemnymi włosami i krzykiem, który natychmiast wypełnił salę porodową. Jest piękna, szepnęła wyczerpana Agnieszka, gdy położna położyła zawiniątko na jej piersi. Tomasz, który ku zaskoczeniu personelu medycznego pozostał przy niej przez cały poród, stał teraz przy łóżku ze łzami w oczach. Jak twoja matka, powiedział cicho.
Silna od pierwszych sekund życia. Przez następne dni Agnieszka pozostała w luksusowej klinice, otoczona opieką najlepszych specjalistów. Tomasz odwiedzał ją codziennie, przynosząc kwiaty, książki i wieści ze świata. Wydawał się równie zafascynowany małą Julią jak ona sama. Wiesz, że nie musisz tego wszystkiego robić, powiedziała Agnieszka trzeciego dnia, gdy Tomasz przyniósł najnowszy model elektronicznej niani. Spłaciłeś już swój dług P R owy. Tomasz usiadł na brzegu łóżka, bawiąc się paluszkami Julii, która złapała jego kciuk i nie chciała puścić. To nie ma nic wspólnego z P R-em, Agnieszko. Zrozumiałem to w momencie, gdy zobaczyłem cię rodzącą. Życie to coś więcej niż biznes, statystyki i wykresy wzrostu. Uśmiechnął się, gdy Julia ziewnęła szeroko. Moja firma może pomóc ludziom lepiej zarządzać pieniędzmi, ale co z tego, jeśli zapomnimy o rzeczach naprawdę ważnych? O rodzinie, wsparciu, bezpieczeństwie. Agnieszka przyjrzała mu się uważnie. W ciągu ostatniego miesiąca poznała Tomasza jako bezwzględnego biznesmena, ale także jako człowieka o wielkim sercu. Człowieka, który mimo swoich milionów na koncie pamiętał o biedzie, z której się wywodził. Co będzie dalej? Zapytała, karmiąc Julię. Ze mną, z fundacją? Tomasz wstał i podszedł do okna. Z luksusowego apartamentu szpitalnego roztaczał się widok na warszawską starówkę odbudowaną po zniszczeniach wojennych, symbol odrodzenia i siły. To zależy od ciebie. Oferta pracy wciąż jest aktualna, ale jest też inna propozycja. Odwrócił się do niej, niepewny jak nigdy wcześniej. Wiem, że to szalone, znamy się zaledwie miesiąc, ale przez ten czas zobaczyłem w tobie coś, czego szukałem całe życie. Siłę, determinację, uczciwość. Podszedł z powrotem do łóżka i wziął jej dłoń. Nie mówię o miłości, jeszcze nie. Ale chciałbym dać nam szansę. Tobie, mnie i Julii. Agnieszka poczuła, jak serce bije jej szybciej. Przez ostatnie miesiące jej życie było jednym wielkim koszmarem. Zdrada ukochanego, utrata pracy, domu, godności. A teraz, w najciemniejszym momencie, pojawiło się światło. Nie tylko finansowe wsparcie, ale coś więcej, szansa na prawdziwą rodzinę. A co z Markiem? Zapytała, myśląc o ojcu Julii, który wciąż próbował się z nią kontaktować. To twoja decyzja. Jeśli chcesz dać mu szansę, zrozumiem, ale wiedz, że będę czekał. Minął rok. W eleganckiej restauracji na trzydziestym piętrze wieżowca Warsaw Spire Agnieszka świętowała pierwsze urodziny Julii w otoczeniu nowych przyjaciół i współpracowników z fundacji.
Jako dyrektorka programu Złoty Plan dla Życia pomogła już setkom rodzin wyjść z bezdomności, kryzysu finansowego czy przemocy domowej. Tomasz stał obok, trzymając na rękach Julię, która bawiła się jego krawatem. Nie byli parą, przynajmniej nieoficjalnie. Agnieszka potrzebowała czasu, by zaufać ponownie mężczyźnie, ale byli czymś więcej niż przyjaciółmi czy współpracownikami. Chciałbym wznieść toast, powiedział Tomasz, podnosząc kieliszek szampana. Za Agnieszkę, która rok temu była bezdomną kobietą w ciąży, a dziś prowadzi największy program pomocy dla osób w kryzysie finansowym w Polsce. Za Julię, która daje nam wszystkim radość i nadzieję. I za los, który sprawił, że nasze drogi się przecięły. Agnieszka uśmiechnęła się, podnosząc swój kieliszek. Pomyślała o tym, jak dziwna była droga, która ją tu przyprowadziła. Od zimnej ławki na dworcu do luksusowej restauracji, od rozpaczy do nadziei. I za to, co przed nami, dodała cicho, patrząc znacząco na Tomasza. Późnym wieczorem, gdy goście rozeszli się, a Julia zasnęła w przenośnym łóżeczku, Agnieszka i Tomasz stali na tarasie widokowym, patrząc na rozświetloną Warszawę. Pamiętasz naszą pierwszą rozmowę za kulisami rok temu? Zapytał Tomasz, obejmując ją ramieniem. Jak mogłabym zapomnieć? Zmieniła moje życie. Zmieniła też moje, przyznał. I przypomniała mi, kim naprawdę jestem i co jest ważne. Odwrócił się do niej i wyjął z kieszeni małe pudełeczko. Wiem, że mówiliśmy o czasie i zaufaniu, ale ten rok pokazał mi, że nie chcę czekać ani dnia dłużej. Kocham cię, Agnieszko. Kocham Julię jak własną córkę i chcę, żebyśmy byli rodziną. Otworzył pudełeczko, w którym błyszczał skromny, ale elegancki pierścionek zaręczynowy. Nie odpowiadaj teraz, powiedział, widząc jej zaskoczenie. Pomyśl. Porozmawiaj z sercem i daj mi znać, czy jestem tym, którego chcesz w swoim życiu. Agnieszka patrzyła na pierścionek, a potem na panoramę miasta, które rok temu widziała z perspektywy bezdomnej, zdesperowanej kobiety. Tyle się zmieniło. Ona sama się zmieniła. Bez słów wzięła pudełeczko, wyjęła pierścionek i wsunęła go na palec. Pasował idealnie. Nie potrzebuję więcej czasu, powiedziała, przytulając się do niego.
Już wiem, czego chcę. W oddali słychać było odgłosy miasta, klaksony samochodów, muzykę z okolicznych klubów, szum życia toczącego się swoim rytmem, ale dla nich na tym tarasie istniał tylko ten moment. Moment, w którym przeszłość z jej bólem i niepewnością ustąpiła miejsca przyszłości pełnej nadziei. Było to jak narodziny, bolesne, intensywne, ale prowadzące do czegoś pięknego i nowego. Do rodziny, której żadne z nich nie miało, a której oboje tak desperacko potrzebowali. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, by dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny ze mną do następnego filmu.